Witajcie moi drodzy, Boże, jak ten czas szybko leci, już minęło siedem tygodni od mojej operacji łąkotki i cóż mogę powiedzieć, praktycznie stuprocentowa sprawność, e, pływam, jeżdżę na rowerze, biegam, e, więc chciałem się dzisiaj właśnie z Wami podzielić e, tym, co robiłem przez ten okres siedmiu e, tygodni. E, Osoby, które mnie obserwują w social mediach, na Instagramie, czy, czy na Facebooku choćby nawet, czy na TikToku, dobrze wiedzą, że zakwalifikowałem się we wrześniu na Mistrzostwa Europy w triatlonie, no ale niestety nie mogłem na nie pojechać, bo doznałem kontuzji kolana, zrobiłem rezonans dosyć szybko, ale jeszcze z tym zwlekałem z tą operacją, myślałem, że jeszcze uda się tego się to uratować, ale miałem po prostu pękniętą łąkotkę, no i zdecydowałem się na operację po dwóch i pół miesiącach praktycznie bez biegania, bo mogłem jeździć na, na rowerze tak na dziewięćdziesiąt procent, mogłem też pływać, nie przeszkadzało mi przy tej aktywności, więc myślę, że gdybym był takim przeciętnym Kowalskim, nawet nie musiałbym decydować się na tą operację, więc cieszę się, że, że mimo wszystko się zdecydowałem, bo słuchajcie, no, próbowałem dalej biegać, ale nie byłem w stanie kontynuować swoich treningów i równo tydzień przed Mistrzostwami Europy, na które się zakwalifikowałem właśnie w age grouperach w sprincie, musiałem zrezygnować z tego startu i można powiedzieć <laughs> potwierdzić wizytę operacji. Słuchajcie, z łąkotką jest tak, jak jest pęknięta, to albo jest do szycia, albo do, do usunięcia i tak naprawdę lekarz decyduje to w momencie operacji. Oczywiście coś tam poniekąd można już wstępnie założyć, ale takie stuprocentowe decyzje podejmuje niestety lekarz i musimy mu po prostu zaufać. U mnie, jak mi to właśnie lekarz powiedział po operacji, było do usunięcia tylko trzy procent tej łąkotki, więc zdecydowali się na usunięcie. Jaka jest różnica między szyciem a, a, a usunięciem? No, usunięciem jest na pewno lepsza taka różnica, że szybciej wraca się do formy sportowej, do tych naszych treningów. Eee, zaraz Wam też opowiem, jak to u mnie po kolei wyglądało, jeżeli chodzi o tygodnie i co po kolei wprowadzałem, jakie ćwiczenia robiłem. Eee, A jeżeli chodzi o szycie, no to jest to zdecydowanie dłuższy okres, słuchajcie, na to, aby dojść do siebie, bo o samych kulach y, rekomendowane jest to, aby chodzić praktycznie od czterech do sześciu tygodni, żeby obciążać tą, te kolano, więc to jest bardzo istotne. E, tutaj przy usunięciu <laughs> praktycznie, słuchajcie, już na trzeci dzień praktycznie te kule odstawiłem.
Nawet już w pierwszy dzień, oczywiście staram się, żeby to kolano odpoczęło, żeby nic tam się nie, nie działo, ale zdecydowanie szybciej można tę, tę kulę odstąpić. A tutaj już po dwóch tygodniach i, i, i po trzech tygodniach mogę spokojnie jeździć na, na rowerze i pływać. Przy szyciu łękotki nie byłoby to całkowicie możliwe, więc no lekarz zdecydował, że skoro jest to tylko trzy procent usunięcia tej łękotki, to nie powinno mi to przeszkadzać w żadnym stopniu w uprawianiu dalej sportu. Jak wiecie, też mam trzydzieści trzy lata, więc no chciałem jeszcze te dwa trzy lata do, tej, do tych czterdziestu lat e, e, powalczyć na jakimś wyższym poziomie e, i przełamać swoje ograniczenia, czy, czy dać siebie wszystko i żeby się przekonać, ile mój organizm po prostu jest w stanie mm, mi oddać e, poprzez wyniki sportowe. E, Zobaczymy, sam nie wiem, jak to będzie, są różne opinie. Jedni twierdzą, że już się nie usuwa, że za każdym razem, kiedy jest to możliwe, to, to, to szyjemy. Sam nie wiem do końca, bo tak jak mówię, ile, ile, ile osób, tyle, tyle zdań, więc jestem ciekaw, jak to się rozstrzygnie. Kto będzie chciał, to, to może mnie oczywiście mm, obserwować w social mediach. Ja na pewno się z tym będę dzielił i wtedy będę wiedział, jak to wygląda. Zanim Wam też powiem, jak to wygląda w tym momencie, po siedmiu tygodniach, to chciałbym wrócić do tego, co było na początku, bo tak jak mówiłem, kiedy wróciłem po operacji do domu, w ten sam dzień <laughs> wyszedłem ze, ze szpitala, tam gdzie byłem operowany i powiem Wam, pierwszy raz tak troszeczkę analizowałem tę sytuację, bo trzy, trzy czy cztery godziny byłem uśpiony i to takie było, wiecie, nagłe i tak się śmiałem, że przez trzy cztery godziny mnie na świecie nie było, bo to tak można, jak nie wiem, takie, takie doznania po prostu miałem, więc tak troszeczkę potem zacząłem to analizować, to tak troszeczkę wtedy, <laughs> można powiedzieć, zacząłem się obawiać i, i martwić, Boże, co to się stało, skoro byłem nieaktywny przez trzy, trzy godziny. Ale pomijmy to, bo wróciłem do domu, oczywiście tak jak mówiłem Wam, chodziłem o kulach, ale od razu miałem zadania tutaj do wykonania, które, które właśnie napisał mi lekarz, ale oczywiście od razu umówiłem się z trenerem medycznym, to akurat z Karoliną. Przyjechała do mnie do domu, pokazała mi ćwiczenia, które powinienem robić i te ćwiczenia praktycznie przez dwa tygodnie je stosowałem, aż do zdjęcia szwów, bo to prostowanie oczywiście, wyprostowanie nogi, podnoszenia. Postaram się tutaj te ćwiczenia udostępnić, które, które robiłem. I po tych dwóch tygodniach wizyta u lekarza, zdjęcie szwów, lekarz powiedział, no co, dwa tygodnie, tak naprawdę mogę powoli pływać, mogę, mogę jeździć na rowerze, z bieganiem tu jeszcze by poczekał z tydzień, dwa tygodnie i tak też uczyniłem I jak on to sam stwierdził, są różne organizmy, są różne osoby, jeden potrzebuje troszeczkę dłużej, aby wejść w ten trening, ale żeby stopniowo wprowadzać te swoje treningi, oczywiście nie za dużo, ale jeżeli no, będzie coś się działo z kolanem, będzie bardziej bolało, będzie puchło, będzie robić się jakieś czerwone, cokolwiek, to po prostu znaczy, że ten, te kolano jest za mocno przeciążone. Więc yy, tak sobie też to um, uzmysłowiłem, czy zapamiętałem po prostu po wizycie od tego lekarza. No i oczywiście zadowolony wróciłem do treningów, zacząłem sobie od spokojnego pływania, dużo z ósemką, troszeczkę tej nogi nie nadwyrężałem, aczkolwiek przy pływaniu praktycznie nic nie czułem poza odbiciem się ze ściany. Później też oczywiście trenażer, rowerek i czułem, jak mi fajnie ten mięsień czworogłowy pracuje właśnie na tym treningu. I powiem Wam, przyznam, w ciągu tej operacji, w ciągu tych dwóch dni, mięsień czworogłowy, obwód zmalał mi prawie o półtora centymetra, słuchajcie, więc bardzo, bardzo dużo, aż takie można powiedzieć niewyobrażalne, bo w ciągu tych paru dni ta objętość spadła, aż było widać na początku gołym okiem, że ten mięsień czworogłowy tak mocno spadł. Dlatego też, kiedy Karolina pierwszy raz mnie zobaczyła jako trener, trener medyczny, to od razu mówiła właśnie, że czwórka bardzo szybko spada i trzeba tutaj mocno ją bodźcować i po prostu ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Codziennie wykonywałem te ćwiczenia, które właśnie mam tutaj też, postaram się udostępnić. Więc pierwsze dwa tygodnie była naprawdę duża, duża praca tego wszystkiego. Potem wprowadziłem już pierwsze ćwiczenia na, na siłowni, już z Danielem. Umawiałem się z nim i przez te parę dni, przez cały tydzień realizowałem te ćwiczenia i potem kolejne, kolejne, coraz cięższe te ćwiczenia były i czułem, że ten ból jest coraz, coraz mniejszy. Taki dopuszczalny ból, słuchajcie, w, w tym przypadku to jest taki do czterech, maksymalnie do pięciu na dziesięć. Te kolano ma prawo gdzieś tam jeszcze być odczuwalne, więc nie powinno się bać, że, że cokolwiek boli przy takich ćwiczeniach. E, oczywiście przy szyciu łękotki ta rehabilitacja czy rekonwalescencja przechodziłaby w całkiem inny sposób, więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Ja Wam też mówię właśnie, jak to wyglądało w przypadku usunięcia tej łękotki w małej ilości, więc to też oczywiście jest, jest kluczowe. Kolejne tygodnie, tak jak mówiłem, już po czterech tygodniach wprowadziłem swój pierwszy trening biegowy, lekkie marszobiegi. E, Wobec niektórych osób mówię, że troszeczkę za szybko jednak. Ja akurat postawiłem na swoim, zacząłem biegać i, no i czułem się dobrze, to kolano mnie na razie nie boli. Czasami jest oczywiście odczuwalne, niby ma być prawo, że gdzieś tam lekko, gdzieś tam coś zaboli. Nawet nie wiem, czy to jest ból, ale bardziej takie uczucie, że coś tam po prostu było robione. W tym momencie jestem siedem tygodni po, po zabiegu. Za mną pierwsze dwa, nawet trzy akcenty biegowe, więc już troszeczkę szybciej, szybsze były te treningi, parę rytmów za mną. Tu z tym wiem, że muszę troszeczkę uważać, bo jednak na tym troszeczkę kolano jest odczuwalne, więc nie należy się śpieszyć. Pływać mogę praktycznie na sto procent, nic mnie nie boli, na rowerze też mogę mm, naprawdę jeździć na, na wysokich watach swoich maksymalnych, więc tutaj już, jeżeli chodzi o rower i pływanie, wszedłem całkowicie w trening. Mój pierwszy start w styczniu w Walencji na dziesięć kilometrów, dlatego na razie mam taką koncepcję treningu, że nie liczę sobie kilometrów, ile przebiegam, bo ich nie ma dużo, jest to około tak naprawdę dwa tygodnie dokładnie. Pierwszy tydzień za mną, słuchajcie, jest taki, gdzie przetrenowałem sześć dni z rzędu, jeżeli chodzi o bieganie. Dzisiaj jest poniedziałek, sobie zrobiłem wolne od biegania. Na razie chcę to tak zachować, taki plan treningowy, że poniedziałkiem będę robił wolne od biegania, ale oczywiście był basenik i był rower. Około dziesięć godzin treningu w tygodniu ubiegłym, więc słuchajcie, już troszeczkę robota jest robiona i właśnie dlatego w tym momencie nie liczę sobie kilometrów biegowych, ale liczę sobie godziny, ile spędzam na, na treningu. E, chciałbym tak dojść do czternastu godzin, czyli dwie godziny na, na dziennie, aby po prostu poświęcać na ten trening. E, I taką koncepcję założyłem właśnie, że będę starał się skupić właśnie na takim treningu krzyżowym, czy po prostu takim treningu, e, gdzie skupiam się typowo na takiej ogólnej wydolności. Zobaczymy, jak to się odbija po prostu też na wynikach biegowych na wiosnę. Chciałbym w styczniu już tutaj biegać poniżej trzydziestu trzech minut na dziesięć kilometrów. Chciałbym, to nie znaczy, że tak będzie, aczkolwiek ostatni test, który wykonałem na swoim treningu, czyli wczoraj, myślę, że pozwoli mi o tym po prostu myśleć, że taki wynik jest jak najbardziej realny. Potem już w marcu może by się udało złamać trzydzieści dwie minuty, więc mam nadzieję, że to się uda. Oczywiście, jeżeli będzie zdrowie dopisywało, jeżeli kolano się nie będzie odzywać i będę mógł dalej trenować tym swoim systemem, który po prostu sobie założyłem. E, Mam też w planach, słuchajcie, starty w duatlonie na Mistrzostwach Polski. Chciałbym tam mocno, mocno porywalizować, więc też nie chcę odpuszczać tego roweru. Myślę, że po części również też zrezygnuję właśnie z podbiegów właśnie na rzecz tego roweru, bo tam czuję, że mocno te mięśnie czworogłowe pracują i czuję bardzo fajne napięcie później na treningach biegowych, więc sam jestem ciekaw, jak taki trening triatlonowy przyniesie się również też na treningi biegowe, więc jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu Was zachęcam również do tego, aby obserwować mnie na social media, tam w stories praktycznie codziennie staram się relacjonować jakiś trening, jakąś relację, cokolwiek powiedzieć, więc możecie sobie zobaczyć, jak takie treningi wyglądają i jak właśnie dochodzić do tej formy sportowej praktycznie od zera. Słuchajcie, ja bardzo lubię ten okres, taki okres bazowy, taki przejściowy, bo co tydzień jest coraz lepiej. Jeżeli wiesz, jak ten trening prowadzić, to E, aż fajnie się biega, bo czujesz, że jest coraz mocniejszy, naładowany. Ja lubię w ogóle tą objętość takiej wydolności, to takie zadowolenie z treningu. Um, to jak dzisiaj też w jednym podcaście usłyszałem fajne słowa, że mm, musimy zakochać się, musimy się za-, zakochać po prostu e, w procesie takim e, tlenowym, e, w procesie treningowym. To jest bardzo kluczowe, bo ja ogólnie lubię właśnie tą drogę dążenia do tego, na naszych, po prostu naszych celów, czy, czy do dążenia do, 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 do swoich celów, bo czasami ta sama droga, słuchajcie, jest lepsza niż zdobycie tego naszego szczytu, który gdzieś tam sobie wymarzyliśmy. I właśnie ostatnio na obozie sportowym też ze swoimi zawodnikami o tym rozmawiałem, że czasami sama ta droga właśnie jest przyjemniejsza niż sam, samo zdobycie sukcesu, czy, czy sama życiówka na, na zawodach. Więc taki jest plan. Mam nadzieję, że też również tutaj systematycznie będę Wam relacjonował swoje, swoje postępy, swoje, swoje wyniki, więc tak jak mówię, obserwujcie, sprawdzajcie mnie na social mediach, a na pewno dużo tam też się dowiecie. To tyle chciałbym dzisiaj Wam przekazać. Mam nadzieję, że cho-, choć jakąś małą dawkę wiedzy, jeżeli kogoś spotka właśnie taka kontuzja kolana, to weźmie coś, coś dla siebie i wdroży przede wszystkim coś nowego. Na koniec chciałbym powiedzieć właśnie, żeby zawsze, kiedy złapiecie kontuzję i czujecie, że jest to dosyć poważna kontuzja, bo byliście u jednego fizjoterapeuty, ortopedy, dalej Was boli, nie wiecie dokładnie co jest, to polecam Wam zrobić po prostu rezonans, nie, nie marnować czasu, tylko zrobić rezonans tego kolana, czy tam biodra, czy Achillesa, cokolwiek Was boli, czy barku I wtedy będziecie wiedzieć, na czym stoicie. Ja straciłem dwa i pół miesiąca. Myślę, że teraz bym był w dużo innym miejscu. Oczywiście na początku się łudzi, że, że, że fizjoterapeuta nas wyleczy, że metodą prób i błędów sprawdzamy jakieś, jakieś metody, które niby mają nam przynieść korzyści. Niby czujemy, że lekka jest poprawa, potem niby ten trening minimalizujemy. Ale prawda jest taka, że właśnie kiedy zrobimy sobie to od początku ten rezonans, no to, no to już wiemy praktycznie, na czym stoimy. Oczywiście ja szybko zrobiłem ten rezonans, bo o ile dobrze pamiętam, to już po dwóch tygodniach takiego, e, po takim okresie, gdzie zrobiłem trening i nie mogłem nawet, no zrobiłem trening, ale na drugi dzień potem nawet praktycznie chodzić nie mogłem, czy już nawet w dniu po, po tym treningu. I już wiedziałem, że to jest sygnał taki, że no, trzeba zrobić rezonans, bo tutaj nikt e, nie, nie pomoże jakoś. E, Ale zwlekałem, bo każdy ortopeda oczywiście mówi, że już to jest do operacji, że tutaj raczej z tym nic nie zrobimy. E, aczkolwiek fizjoterapeuci wypowiadali się, że może to jest do uratowania, aczkolwiek jak wiemy z łąkotką, jeżeli jest pęknięta, e, teraz już wiem, przesłuchałem też parę, parę filmów, przesłuchałem, poczytałem troszeczkę na blogach, e, to wiemy, że samo się to nie wyleczy e, i po prostu trzeba to zareagować niestety zabiegiem czy po prostu operacją. Więc myślę, że to jest taka mm, może też nie porażka, ale też właśnie nauka, bo ja też zawsze wszystkie swoje porażki traktuję właśnie taką jako nauka, kolejna dawka wiedzy dla mnie. Przede mną jeszcze myślę parę fajnych sezonów i mam nadzieję, że będę Wam to wszystko tutaj pokazywać i relacjonować. Więc trzymajcie się, wielkie dzięki za przesłuchanie. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Kto mnie nie obserwuje, to chciałbym, żebyście właśnie e, polubili, e, bo to też mnie zachęci do tego, aby mm, właśnie takiego vloga prowadzić i takie relacje treningowe e, właśnie udostępniać. A, a wiem, że i też widać po wyświetleniach, że często mnie słuchacie, często też właśnie jako nowi zawodnicy, którzy dzwonią do mnie, pytają się o współpracę, to właśnie opowiadają mi o tym, że długo mnie obserwują i bardzo im to się spodobało i to też ich przykuło uwagę, więc mam nadzieję, że Wam to się również spodoba, ale dajcie mi też właśnie takiego zapału do tego, aby się również w tym realizować. Trzymajcie się i do zobaczenia.